Czy uważa, że to, co widzimy, jest rzeczywistym kosmosem? Czy jak sądzi wielu, jest to tylko sztuczne wyświetlenie gwiazd na tymże firmamencie?
Ziemi. No ale właśnie pytanie, czy oni by, znaczy to rzeczywiście trzeba pomyśleć, kto to są ci oni, jaką mają dużą wiedzę, czy wyświetliliby te wszystkie rzeczy, które nie są, nie należą do oficjalnej wiedzy. Jeżeli ja badam na przykład, jak działa astrologia, badając, traktując Ziemię jako kulistą, bada, badając cechy etniczne na całej Ziemi i z tego wnioskując, że te cechy etniczne promieniują w kosmos i, i, i sygnały się odbijają od, czy są wzmacniane przez planety i wracają do nas, no to tutaj mm, trudno by było takie coś za, zasymulować. Podobnie jeżeli ja badam jakieś e, e, pulsacje geomagnetyczne, no to sama nie, nie mierzę, ale korzystam z tych danych, które są dotyczące Ziemi, ale też e, e, planet i księżyców, planet typu Jowisz czy Saturn. I tam są analogiczne te pulsacje geomagnetyczne, które wynikają właśnie z tego podziału takiego astrologicznego tych obiektów na dwanaście sektorów, potem mniejsze, mniejsze, mniejsze. I to tak samo funkcjonuje, jeżeli sprawdzamy tego Jowisza i Księżyc Jowisza, jak i Ziemię. No to tutaj trzeba by rozszerzyć pytanie, czy Jowisz jest płaski i księżyce Jowisza też są płaskie. Ciekawe jest, jak bardzo ludzi, dużo ludzi to podchwytuje. Do mnie zwracało się paru, parę oso- osób, mówiąc, że ja to jestem w błędzie, bo Ziemia jest przecież płaska. Że ja tu źle rozumuję. No ale nie, nie byli przekonywujący w swych e, udowodnieniu swoich tez. To były takie bardzo proste tezy typu, że ktoś za długo leciał do Londynu, tak? <laughs> To, to, to znaczy, że Ziemia jest płaska. Tylu ludzi w to wciąga, bo oni w ten sposób przyjmują to jako swój pogląd.
No właśnie.
Że oni czymś mogą przywalić tym ortodoksom, którzy uważają, że Ziemia jest okrągła i, i wiele innych rzeczy, ale Te przesłanki są, są słabe, tak?
Ale pytanie było o firmament i firmament, y, no nie ma z-, z-, takiego, y, fundamentalnego związku z kształtem Ziemi, tylko czym jest firmament, tak?
No.
Bo tak naprawdę, y, możemy dolecieć na jakiś tam, na jakąś tam odległość.
Hmm?
Ostatnio ci filmik wysyłałam, no i dalej się nie da, nie? Więc, y, te dywagacje, czym jest firmament, y, no mają zupełnie inny sens niż, y, nad czym ten firmament jest, y, rozpołożony, tak? Raczej pytanie dotyczyło tego i ja bym nie chciała, żebyśmy tutaj szli, y, na live'ie w rozgryzanie, kto ma rację co do kształtu Ziemi, tylko żebyśmy sobie odpowiadali na pytania od ludzi i żebyś wyrażała po prostu własne poglądy bez miłosierdzia, takie jakie masz, takie wyrażasz. Każdy ma prawo do takich poglądów, na jakim jest etapie. Niektórzy zmieniają te poglądy, niektórzy się umacniają w swoich poglądach i, i tutaj nie ma się co tłumaczyć i nie ma co się powoływać na jakieś tam socjologi-, socjologiczne konotacje. Tak uważam. Nie wiem.
Jeżeli chodzi o firmament, no to my możemy sobie pomierzyć w zakresie powiedzmy skromnych warunków laboratoryjnych, jak daleko jest Słońce, bo to ja wyznaczałam. Czy, czy rzeczywiście wyznaczałam, jaka jest szybkość pola torsyjnego. Na przykładzie Słońca i zależności astrologicznych, biorąc pod uwagę, że takie założenie, które oczywiście może być troszeczkę mylne, że to promieniowanie pola torsyjnego, które wychodzi z Ziemi, z Ziemi idzie w kosmos prostoliniowo. Bo były takie na przykład rysuneczki, na przykład radiestety Jerzego Woźniaka, którym podkręcał troszeczkę te promieniowanie radiestezyjne idące w kosmos. No ale wyszło, że biorąc oczywiście pewne tam dokładne pomiary czasowe, że tak jak założymy, że promień światła leci do Ziemi przez osiem minut, a na tym promieniu światła wracają cząstki pola torsyjnego, które trafiły tam, yy, znaczy przechwyciły informację od pola torsyjnego Ziemi, to wychodzi na to, że w stronę Słońca mamy bardzo duże szybkości, wielokrotnie przekraczające szybkość światła. Znaczy co najmniej dziesięć razy, bo wielkość Słońca nie umożliwia takiego dokładnego pomiaru, a wracają te cząstki pola torsyjnego z przechwyconą informacją wtórnie od Ziemi w ciągu ośmiu minut. Więc teraz, jeżeli ten firmament byłby w innym miejscu, ja to badałem tylko na Słońcu, no oczywiście czekają mnie tam badania dokładniejsze i tu chciałem sobie kupić jakiś teleskop, ale nie mam gdzie ustawić, żeby zbadać na Marsie, Jowiszu czy jakichś innych planetach.